Dobry wieczór, oto Zdzichu Piwoń, który będzie prowadził relację z nocnej wyprzedaży w Hipernowej. Teraz opowiemy o przygodach TS-a, który wybrał się na nocną wyprzedaż. TS wchodzi przez samootwierające się drzwi i poniósł go, proszę Państwa, poniósł go tłum! Tak, to tłum ludzi, który rzuca się na artykuły AGD i ciepłe bułeczki. Tak, proszę Państwa, przeleciał przez lewą półkę, przerzuciło go na sprzęty RTV AGD. Kiedy próbował złapać za magnetofon, dostał w mordę i wyleciały mu trzy zęby. Morda mu się spociła, proszę Państwa, ten chłopak nie zna umiaru. TS jest naprawdę fantastyczny. A teraz posłuchajmy jego wypowiedzi.
Proszę państwa, ukradłem trzy bułeczki z masłem, chłopaku, lałem się z ochroniarzem. Co to było? Chłopak chciał mi z pół obrotu, już się rzucił od ściany, ale nie udało się, proszę państwa. Hostessa mnie widziała, normalnie ona mówiła, że ochroniarz jest skorumpowany, on jest katechetką z kościoła i że nie ma mnie bić, proszę państwa. Też ukradłem dwa walkmany, weekmenki i kilo kapusty normalnie, bo chciałem sobie bigosa zrobić w nocy.
Co ty tam, chłopaku, opowiadasz, TS-ie jeden? Ty jesteś skorumpowanym naleśnikiem i nic nie wiesz. To by było na tyle z nocnej wyprzedaży w Hipernowej. Trzymajte się, yo!
A za tydzień otwarcie nowego kościoła w Bródnie.